Kiedy dla większości z nas tego dnia niemal wszystko było już jasne, dla nich była to dopiero połowa drogi.
Jaki, można powiedzieć, jest najważniejszy moment w pracy obserwatora wyborczego?
No jeżeli się nic nie dzieje po drodze, typu, nie wiem, znajdą się jakieś karty, zgubią się jakieś karty lub ktoś próbuje coś wynieść, takim najważniejszym momentem jest od, otwarcie urny i liczenie głosów.
Przy tym nie mogliśmy być z naszymi bohaterami. Spotykamy się z nimi po kilku godzinach, już w powyborczy poniedziałek.
Tak, zakończona praca komisji.
I pani Ireno, no i którą mamy godzinę?
Godzina pół do trzeciej, za pięć pół do trzeciej.
Przez cały dzień pracuje pani jako koordynatorka dla województwa podkarpackiego. Z jakimi problemami zgłaszali się do pani e, obserwatorzy wyborów?
To takie różne drobne problemy w komisjach, typu, że na przykład no, ktoś przychodzi do lokalu wyborczego i zachodziło o na przykład obwód zamknięty, że miał być lokal otwarty od siódmej, a jest od ósmej. Bywały takie sytuacje, że komisja nie chciała przyjąć, że tak powiem, odrzucenia karty referendalnej, że wmawiała wyborcom, że muszą wziąć tą kartę. Bywały takie problemy.
Czuł pan dzisiaj tutaj, że praca obserwatora jest ważna?
I jeszcze jest adrenalina, myślę, że dopiero jak wrócę do domu, to zacznie schodzić i będzie można sobie trochę odpocząć. No ale generalnie no, mam poczucie dobrze spełnionego <laughs> obowiązku. No i to, że no, brałem jednak udział, w, wydaje się, na, ten, na tą chwilę w chwili historycznej, no, biorąc pod uwagę frekwencję, jaka, jaka była w wyborach. Widać wszystko. No już jest y, chyba w pół do drugiej. No i jeszcze muszę y, znaleźć siłę na <laughs> powrót do domu y, półtorej godziny co najmniej.
To, to ulga to będzie może jak, jak będę widział, że, że ten kraj się podnosi z tego bałaganu, jakim, jakim był. To wtedy ulgę poczuję.
To jeszcze nie jest ten moment.
To jeszcze nie ten moment. Nie wiadomo, jak się, co w szafach się znajdzie, jak się szafy otworzą. No to, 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 to jeszcze na pewno nie teraz. Ulga, ale radość, że Będzie szło po lepszemu, to na pewno tak.
Mamy renesans społeczeństwa obywatelskiego, odbudowanego, zbudowanego tak, jak naprawdę od dekad to nie było. I to społeczeństwo obywatelskie już nigdy więcej nie zaśnie i będzie patrzyło władzy, każdej władzy, tej nowej też, na ręce. Ale przede wszystkim nigdy już nie pozwolimy, żeby demokracja, praworządność, prawa człowieka były tak poważnie zagrożone.